Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu Mazowsze składa pozew i domaga się zwrotu stu milionów złotych. Na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym powstało unikatowe laboratorium medycyny regeneracyjnej. Nowy budynek dla Zespołu Szkół Specjalnych w Pruszkowie. Cenne eksponaty w Muzeum Jana Kochanowskiego w Czarnolesie. Jak kiedyś wyglądała tradycyjna Wielkanoc na Mazowszu? Mazowsze składa pozew i domaga się zwrotu pieniędzy od N F Z i Skarbu Państwa. Chodzi o ponad sto milionów złotych, które w ubiegłych latach województwo przeznaczyło na pokrycie ujemnego wyniku finansowego ośmiu szpitali znajdujących się na terenie województwa.
sto jeden milionów złotych. Właśnie taką kwotę w latach dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące dziewiętnaście samorząd województwa mazowieckiego przeznaczył na pokrycie ujemnego wyniku finansowego szpitali w regionie. W związku z brakiem reakcji ze strony N F Z oraz Skarbu Państwa władze samorządu zadecydowały o złożeniu pozwu do sądu.
Samorząd województwa mazowieckiego rzeczywiście złożył pozew do sądu o zwrot ponad stu milionów złotych. Jest to pokrycie wyniku, ujemnego wyniku finansowego naszych ośmiu szpitali za lata dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Chcemy mocno zaakcentować, że jest to w naszym przekonaniu konieczne. Składaliśmy takie prośby do Narodowego Funduszu Zdrowia, oczywiście do Skarbu Państwa o zwrot tych kwot, które w naszym przekonaniu są kwotami, które samorząd nie powinien pokrywać.
Jak zaznacza Krzysztof Strzałkowski, przewodniczący Sejmikowej Komisji Zdrowia i Kultury Fizycznej, ponad sto milionów złotych przeznaczone na pokrycie ujemnego wyniku finansowego szpitali w latach dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące dziewiętnaście to jedynie część kwoty, jaką samorząd województwa przeznacza na funkcjonowanie służby zdrowia.
Pani marszałek mówiła o tym, że dzisiaj pozew dotyczy lat dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące dziewiętnaście, ale gdy prześledzimy kolejne lata, to nie ma takiego roku, w którym to samorząd województwa mazowieckiego nie, nie pokryłby już w kolejnych po tych datach latach ujemnych wyników finansowych lub dokapitalizował spółek szpitalnych na kwotę, kwoty często powyżej stu milionów złotych.
Jak obecnie funkcjonują szpitale w regionie? Jak zaznacza wicestarosta miński Witold Kikolski, niestety nie najlepiej.
Za rok dwa tysiące dwudziesty drugi Szpital Powiatowy w Mińsku Mazowieckim osiągnął wynik stratę na wysokość czternastu milionów złotych. Funkcjonuje tylko dlatego, że na koniec roku po prostu się zadłużył. Powiat miński udzielił z budżetu powiatu pożyczkę naszemu szpitalowi, jak również komercyjnie szpital zadłużył się w banku, podwyższając koszty finansowe utrzymania szpitala.
Samorząd województwa mazowieckiego na pokrycie ujemnych wyników finansowych szpitali w regionie od roku dwa tysiące dwunastego przeznaczył ponad dwieście czterdzieści osiem milionów złotych.
W ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego oraz wsparciu Unii Europejskiej Warszawski Uniwersytet Medyczny otrzymał czternaście milionów złotych na realizację projektu o nazwie Centrum Badań Przedklinicznych i Technologii C E P T dwa.
Zespół naukowców z Laboratorium Medycyny Regeneracyjnej na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym pracuje nad utworzeniem Międzynarodowego Ośrodka Terapii Komórkowej, który będzie służył medycynie regeneracyjnej. Projekt jest realizowany przez konsorcjum naukowe, a Warszawski Uniwersytet Medyczny pełni rolę lidera.
Znajdujemy się w budynku C E P T, Centrum Badań Przedklinicznych i Technologii, który powstał w ramach konsorcjum, w skład którego wchodziło wiele instytucji naukowych, uczelni. I w tym naszym C E P T jest wiele bardzo ważnych i aktywnych laboratorium, a to laboratorium, które dzisiaj otwieraliśmy, czyli Laboratorium Medycyny Regeneracyjnej, a jest laboratorium, które, jak powiedziałem, domyka możliwości naukowe.
Otwarcie laboratorium jest kulminacyjnym etapem projektu o nazwie Centrum Badań Przedklinicznych i Technologii C E P T dwa. W ramach projektu sfinansowano zakup wyposażenia oraz aparatury, która posłuży do prowadzenia badań i prac rozwojowych.
Powstały pracownie wyposażone w state of the art sprzęt, umożliwiające izolację mater- z materiału biologicznego populacji komórek macierzystych czy jakichkolwiek komórek lub nanocząsteczek, które, jeśli znamy ich fenotyp, otrzymujemy. Powstały pracownie, które pozwalają ocenić ich znacznik molekularny, czyli zarówno D N A, R N A, profil białkowy, profil lipidowy, czyli wszystko, co komórka ma w swoim składzie.
Instytucje naukowo-badawcze korzystają również ze środków z programów krajowych. I ten projekt jest takim przykładem, że część inwestycji, czy to infrastrukturalnych, czy sprzętowych pochodziła z programów krajowych, a część pochodzi z naszego. Akurat to ta pracownia medycyny regeneracyjnej, to pieniądze pochodzą z naszego programu regionalnego.
Warszawski Uniwersytet Medyczny otrzymał czternaście milionów złotych na inwestycje w ramach projektu, który został współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Regionalnego Projektu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego.
Dzięki wsparciu samorządu województwa mazowieckiego oraz Fundacji Prusińscy osoby ze stwierdzoną niepełnosprawnością mogą zdobywać wiedzę i wykształcenie w nowym budynku Zespołu Szkół Specjalnych imienia księdza Jana Twardowskiego w Pruszkowie.
dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Pruszkowie odbyło się uroczyste otwarcie nowego Zespołu Szkół Specjalnych imienia księdza Jana Twardowskiego. Dotychczasowy specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy ze względu na stan techniczny nie kwalifikował się do remontu.
W starej szkole mieliśmy bardzo małe pomieszczenia do integracji sensorycznej, do rehabilitacji ruchowej. Nie mogliśmy wykorzystać sprzętu, który posiadaliśmy dzięki uprzejmości pana Pruszyńskiego. Sprzęt, który służy do pionizacji, do nauki chodzenia.
To wszystko dopiero umożliwia nam ten obiekt. Mamy też również sprzęt kupiony do terapii Tomiastisa i biofeedbacku, który potrzebuje też bardziej wyciszonych pomieszczeń. W starej szkole nie było już to możliwe. Możemy też korzystać z sal do technologii gastronomicznej, gdzie uczniowie szkoły branżowej na jednostanowiskowych miejscach przygotowują się do zdania egzaminu kwalifikacyjnego w zawodzie kucharz.
Z uwagi na dużą skalę i wysokie koszty inwestycji podjęto starania o pozyskanie dodatkowych źródeł finansowania zewnętrznego. Pieniądze udało się pozyskać od samorządu województwa mazowieckiego oraz od Fundacji Pruszyńscy.
Od początku wiedzieliśmy, że taka inwestycja będzie dla nas bardzo trudna, jeśli chodzi o zebranie środków. I w związku z tym zwróciliśmy się do naszych wypróbowanych przyjaciół, do samorządu województwa mazowieckiego i do Fundacji Pruszyńscy o dofinansowanie tego zadania. Z Sejmiku Województwa Mazowieckiego uzyskaliśmy dofinansowanie w wysokości czterech milionów złotych, a z Fundacji Pruszyńscy mamy podpisaną umowę o, o, o pięćdziesięcioprocentowym dofinansowaniu tego zadania, czyli w tej chwili ponad dwadzieścia dwa miliony Fundacja Pruszyńscy zrefundowała już w ramach realizacji tego zadania.
Jak podkreśla marszałek województwa mazowieckiego Adam Struzik, to niezwykle ważne, aby powstały nowe placówki edukacyjne dla osób ze stwierdzoną niepełnosprawnością.
Każde społeczeństwo, każda wspólnota, która dba o swoich najsłabszych, powinna myśleć o tym, żeby ci najsłabsi też w godziwych warunkach funkcjonowali, uczyli się. Czasami trzeba też roztaczać nad nimi opiekę i żeby to było w jak najbardziej przyzwoitych warunkach. Dlatego uważam, że to jest jedno z naszych takich imperatywów, imperatywów moralnych, żeby właśnie te środowiska, te, tę część wspólnoty otaczyć szczególną opieką.
W planach jest również realizacja drugiego etapu budowy, zakładającego powstanie nowego budynku edukacyjnego wraz z boiskiem wielofunkcyjnym, z placem zabaw dla dzieci oraz miejscami parkingowymi. Szacowany koszt wyniesie około dwadzieścia milionów złotych, a przewidywany termin zakończenia prac to luty dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Starodruki, mapa z końca siedemnastego wieku oraz portrety rodziny Jabłonowskich to tylko nieliczne z cennych obiektów, jakie dzięki wsparciu samorządu województwa mazowieckiego trafiły do Muzeum imienia Jana Kochanowskiego w Czarnolesie.
Muzeum Jana Kochanowskiego w Czarnolesie w ostatnich miesiącach wzbogaciło swoją kolekcję o niezwykle cenne eksponaty. Nie byłoby to możliwe bez wsparcia ze strony samorządu województwa mazowieckiego.
Jestem przekonany, że w naszej odpowiedzialności jest potrzeba gromadzenia tych wszystkich dzieł, tych wszystkich eksponatów dla przyszłych pokoleń. Taka też przyświeca i powinna przyświecać misja instytucjom kultury.
I zawsze będę to podkreślał, że samorząd województwa mazowieckiego, zarząd województwa mazowieckiego nie szczędzi środków na utrzymanie kilkudziesięciu instytucji kultury.
Wśród nowo zakupionej kolekcji możemy znaleźć tak cenne eksponaty jak starodruki z szesnastego wieku, mapa Królestwa Polskiego z około tysiąc sześćset pięćdziesiątego roku czy karta pergaminowa z zapisem tekstowo-nutowym. Dodatkowo muzeum wzbogaciło się o komplet obrazów rodziny Jabłonowskich.
Trzy portrety, które zostały zakupione do naszej kolekcji, to są portrety zakupione, dwa z nich w Desie Unicum. Najcenniejszym, jeśli chodzi o walory artystyczne, jest portret Teofilii z Jabłonowskich Sapiehy. Jest jeszcze portret Jadwigi Jabłonowskiej. Udało nam się też zdobyć do naszej kolekcji obraz Unia Polsko-Litewska.
Jak twierdzi dyrektor Muzeum Jana Kochanowskiego Ireneusz Domański, powrót tych dzieł do dworu w Czarnolesie jest niezwykle ważnym wydarzeniem.
Mogę śmiało powiedzieć, że to już jest zalążek kolekcji portretów Jabłonowskich w dworze Jabłonowskich w Czarnolesie, więc Jabłonowscy wracają tutaj do Czarnolasu. Bardzo się z tego powodu cieszymy.
Jest to również wspaniała okazja do promocji regionu.
Mamy nadzieję, że rozwój naszej gminy w pewnym sensie oprócz rolnictwa oprzemy również o właśnie turystykę i przyciągniemy mieszkańców ościennych gmin, terenów, a także ludzi z całej Polski czy ewentualnie Europy, bo jak wiemy wszyscy, to jest jedyne w Polsce, w świecie Muzeum Jana Kochanowskiego.
Po przeprowadzeniu prac konserwatorskich wystawę będzie można podziwiać przed wakacjami.
Zwyczaje związane z obchodzeniem świąt Wielkiej Nocy na Mazowszu zmieniały się na przestrzeni lat. Jak bardzo różnią się od tych obecnych? Zobaczmy.
Święta Wielkanocne to wyjątkowy czas dla wszystkich chrześcijan, jednak nie wszędzie w Polsce okres ten przeżywano w jednakowy sposób. Jak mieszkańcy naszego województwa przygotowywali się kiedyś do świąt?
Ciekawym zwyczajem wielkanocnym był tak zwany wyścig na urodzaj. Chodziło o to, że po rezurekcji wszyscy mieszkańcy wsi, którzy mogli się ścigać, to właśnie próbowali się prześcignąć, ażeby jak najszybciej dotrzeć do swojego gospodarstwa.
I jakie potrawy można było kiedyś zobaczyć na wielkanocnych stołach?
Potrawy wielkanocne koncentrowały się właśnie na jajkach. No, królował też żurek z jajkiem, z chrzanem, z białą kiełbasą, babka wielkanocna oczywiście też, generalnie ciasta.
Okres świąt wielkanocnych w dawnych czasach to również silne przywiązanie do wiary chrześcijańskiej oraz symboliki.
Sama palma wielkanocna była wykorzystywana do tego, aby sam gospodarz mógł poświęcić swoje własne pola. To odbywało się w formie takiego uświęconego rytuału. Mianowicie gospodarz brał palemkę, brał wodę święconą, wziętą właśnie w buteleczkę jakąś w Wielką Sobotę i wychodził za stodołę na własne pole, święcił tą palmą pole, po czym wykonywał jakby błogosławiący znak krzyża w powietrzu i odmawiał modlitwę. Dzięki temu wierzono, że pola będą zabezpieczone też od wszelkiego zła i będą pod opieką Boga i świętych.
Chociaż wiele z ówczesnych tradycji naszego województwa może zaskakiwać, a zwyczaje z przeszłości mogą wydawać się nieco dziwaczne, nie zapominajmy jednak, że samo świętowanie Zmartwychwstania Chrystusa to przede wszystkim okres pełen nadziei i radości.
I tym wiosenno-świątecznym akcentem żegnam się z Państwem i życzę radosnej Wielkanocy. Do zobaczenia za tydzień.